Dzień dobry, witamy w pociągu Intercity Jagiełło numer trzy dwa sto ze stacji Kraków Główny do stacji Lublin Główny przez stację Miechów, Sędziszów, Jędrzejów, Kielce, Skarżysko-Kamienna, Radom Główny, Piątki Zachodnie, Puławy Miasto, Nałęczów.
Szanowni Państwo, w trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. Niezastosowanie się do zakazu spowoduje uruchomienie systemu przeciwpożarowego.